I w sytuacji, w której jest tak duża polaryzacja, to byłoby to naprawdę niesamowicie wartościowe, gdyby pan Marian się zgodził. Grzegorz Braun walczy bohatersko do końca. Ja go podziwiam, on ma taki po prostu, jest taki prawdziwy krzyżowiec, twardziel, ale miał swoją ideę fix i nie odpuścił ani kropelki. I on powiedział nam jeszcze w czerwcu, że on, bo miał propozycję jedynki dla siebie, dla jeszcze dwóch co najmniej innych osób, które zarekomendował, to byli dobrzy kandydaci, mówiliśmy, okej, pierwsze miejsca dajemy, bo my dostaliśmy w końcu cholera 500 000 głosów prezydenckich, a on dostał 100 tysięcy, a pan Marian dostał kilkadziesiąt tysięcy. Tak więc my mieliśmy prawo zaproponować formułę, w której to skleimy.
No, to prawda.
A Grzegorz Braun mówi, spoko, spoko, wszystko fajnie, co do spraw takich to się dogadamy, ale wiecie, chcemy, żebyście zmienili nazwę partii na Braun i Korwin. A lepiej, żeby był alfabetycznie niż Korwin i Braun, to Braun i Korwin. A jak nie, to zróbmy komitet wyborczy wyborców. Najlepiej, żeby był alfabetycznie, na przykład Braun, Korwin, Kowalski. I zróbcie mnie pełnomocnikiem tego komitetu, bo do mnie możecie mieć zaufanie, bo jestem spoza tych waszych spraw i jestem zewnętrznym względem i was, i Ruchu Narodowego. My lubimy bardzo Grzegorza i go szanujemy. Ale moment, w którym on nam mówi, że mamy mu oddać się w ręce, bo ja pełnomocnik komitetu to rejestruję listy, więc mamy zrobić to, co zrobił Ruch Narodowy względem Kukiza i żałują. I żałują. Bo Kukiz ogłasza 41 jedynek w czwartek, w poniedziałek 17 jedynek zmienia. Dziś do mnie kolejna koleżanka zadzwoniła, która miała być jedynką w Siedlcach i już nie jest, rezygnuje. Od nas też nie chce być, bardzo porządna, fajna dziewczyna o bardzo porządnych, prawicowych poglądach. I mówimy, Anka, no to może od nas. Ona mówi, nie, sorry, dałam twarz do tej kompromitacji, muszę zagryźć zęby i 4 lata stoimy, może za 4 lata, albo jak będą kolejne wybory. To, co zrobił Paweł Kukiz, to faktycznie zniszczył, ale nie system, tylko antysystem w tym momencie i rozbił sobie o nas zęby. Zrobił sobie o nas zęby. Ja wiem, że ludzie, którzy pluli na nas i nas atakowali w czerwcu, ja musiałem opublikować, jak wyglądały negocjacje z Pawłem Kukizem i jego ludźmi, bo byliśmy tym wstrząśnięci. Byliśmy, nie, ludzie muszą wiedzieć, przez kogo i dlaczego to się nie udało. Oni w żaden sposób tego nie dementowali, co ja opisałem bardzo szczegółowo, tylko mówili, że no trudno rozmawiać z kimś, kto poufne negocjacje ujawnia. One były poufne, jak długo uważaliśmy, że druga strona negocjuje w dobrej wierze. Oni po prostu powiedzieli, rozwiążcie się, schowajcie flagi, zostańcie dawcą organów dla ruchów, który nie wiadomo jak będzie wyglądał. Bo taką propozycję nam wtedy złożono. A teraz jest moment taki, w którym jutro Przemek Ficenes rejestruje listę w Częstochowie i jutro, po tym jak on zaniesie te papiery, to nie będziemy mogli nikogo już wziąć na listę w Częstochowie.
Wczoraj zarejestrowaliśmy listę w Siedlcach, dzisiaj została złożona w Bydgoszczy, jeszcze zostało Krzysiek złożone dzisiaj.
Okręgi w Wielkopolsce.
Dzisiaj?
Tak, południe również rejestruje się jutro.
Która część południa?
Wydaje mi się, że Konrad Berkowicz.
Krosno, co?
Konrad Berkowicz będzie rejestrował okręgi.
A, Krosno, Kraków. Z każdym dniem to się zamyka. Lublin ma być jutro o 8 rano rejestrowany. Więc wiecie, ja wydzwaniam, mówię, panie Marianie, i tam akurat od tygodnia są gotowi, tak? Sorry, ale trzymam te drzwi otwarte do tego, ale ten pociąg odjeżdża. Nie chcę jako szef kampanii rejestrować komitetów w ostatnich dwóch dniach, bo nie chcę skończyć jak Kongres Nowej Prawicy 4 lata temu. Bóg tak chciał, dzięki temu zostałem posłem, bo gdyby Kongres Nowej Prawicy zarejestrował listy w Warszawie, to ileś set osób albo ileś tysięcy osób, może 1000, może 2, może 1500, może 400, nie wiem dokładnie, nie zagłosowałoby na mnie z tego środowiska wyborców tej partii, a zagłosowali na mnie, bo swojej listy nie mieli. Okej, dawny uperowiec, wolnościowiec, facet, który pracował w Centrum Adama Smitha, na listach tego socjalnego PiSu, ale może zrobić coś dobrego. I przez to, że na ostatni moment były rejestrowane listy, to przecież były zarejestrowane w 21 okręgach, to nie dało się uzyskać zaświadczenie, żeby w pozostałych 20 zarejestrować. Więc ja mówię, każdego, kto nie złoży mi do soboty listy, to rozstrzelam i w sobotę sam będę jeździł i rejestrował albo przez kogoś ze sztabu. Nawet jak będziemy musieli, na krótko mówiąc, bardzo drastyczny sposób działać, ale to będzie porejestrowane, bo ja za to głową odpowiadam. Zwłaszcza w sytuacji, w której cała reszta się wysypała. A u pana Pawła jest taki naprawdę to na Jarocinie takiego, czy takiej trzody nie ma jak w tym komitecie. I to, co tam się dzieje, to oni żyją kuchnia pełna niespodzianek. Dzisiaj wycięliśmy 3 narodowców, więc przyszło pięciu wojowników, ale jak jednego z nich zrobimy jedynką, to 4 pozostałych nie da nam podpisów. Tak mniej więcej wygląda to, tak? Ja mam 1000, ten ma 1000, ten ma 1000, ale każdy chce być jedynką, a jak nie zostanie, no wiecie, całkiem inaczej to wyglądało, jak miał 20%, 29%, przeskoczyliśmy Platformę, jutro przeskoczymy PiS, jestem królem, a wy jesteście warchołącymi się migrantami, bo tak do mnie i do prezesa Janusza Korwin-Mikkego Kukiz powiedział. Teraz jest królem, ale królestwo jego jest nie z tego świata, można mu powiedzieć biblijnie. I ludzie, którzy walczyli o drugie, trzecie miejsce, bo mówili spoko, ja zrobię drugi wynik z dowolnego miejsca, jedynki nie przeskoczę, to teraz wiedzą, że walczą tylko o jedynkę. I przy tym całym bajzlu, jeżeli się okaże, że jesteśmy sami w przyszłą środę na prawo od PiS, to walczymy o dwucyfrowy wynik. Nie będzie tak, my mielibyśmy, gdyby nie Paweł Kukiz, to mielibyśmy po ostatniej kampanii prezydenckiej bardzo dobry wynik. Bo to, ilu ludzi obudziliśmy, to ilu ludzi przychodziło, te tłumy, naprawdę młodych, bardzo młodych, ale nie tylko ludzi, które przychodziły na te spotkania, ten entuzjazm nigdy tak nie było. I to poszło po prostu, że tak powiem, zostało zapieczone w ciastkach. Na parę miesięcy, a to się na szczęście kończy. Także gdyby Grzegorz Braun dzisiaj zadzwonił, To byśmy usiedli i zobaczyli, kogo musimy złożyć w ofierze, żeby Grzegorz był liderem w danym okręgu naszej listy, byśmy to zrobili. Jak zadzwoni pojutrze, to będzie piątek wieczór, to nie wiem, czy będzie jeszcze jakiś okręg, te okręgi, w których będą mnie zarejestrowane, to będę jechał na egzekucję, a nie... I wtedy zasadniczo mam nadzieję, bo ludzie o tym wiedzą, że jestem niedobrym człowiekiem, wiecie, nie tylko na ulicy Mazowieckiej z plutonami walczyłem i tak dalej, to w tej sytuacji mam nadzieję, koledzy z biura dzwonią, mówią, dobra, dobra, daj mi te dane, bo jak nie, to Przemek zadzwoni, tak? Więc to, albo prezes jeszcze, bo pan prezes też z wielkim zatroskaniem dzwoni, bo ludziom się to nie podoba. No, tutaj macie lidera, pioniera, faceta, który, no.
Tak wiemy.
Proszę?
Tak wiemy.
Tak, facet jako pierwszy to zebrał podpisy w Częstochowie. W siedmiomandatowy najmniejszym w Polsce okręgu.
Najmniejszym okręgu.
I za to mu się wielkie brawa nadają. I wszystkim wam, którzy w tym pomagaliście. Dobrze, bardzo szybko pani jedziemy.
Tak, jeszcze chciałam zapytać, co Państwa partia zamierzałaby zrobić, gdyby miała władzę w Polsce z tym już istniejącym długiem polskim zagranicznym?
Spłacić.
Właśnie.
Spłacić. I zabronić zaciągania nowego zmianami w konstytucji. Kraje suwerenne, które dbają o swoją suwerenność, jak Szwecja, wprowadziły do konstytucji zakaz w czasach pokoju uchwalenia budżetu z deficytem. Angela Merkel, która jest cwaną, cwaną szkopką po prostu, też to samo chce zrobić u nich, w ich niej konstytucji i o to walczy i jestem przekonany, że jak to zrobi, to przejdzie do historii właśnie z tego powodu, między innymi. Także spłacić i przestać go zwiększać. To jest podstawowa rzecz. Nie zagłosujmy za jakimkolwiek budżetem, w który będzie dług. I tyle.
Musi być budżet zrównoważony całkowicie.
To jest jak budżet rodziny. Wiadomo, nie ma rodzin, które wydają więcej niż zarabiają długofalowo. Mogą przez jakiś czas coś takiego robić, ale w pewnym momencie zdolność kredytowa im się kończy i tyle. Nam się już dawno skończyła. Proszę bardzo, króciutko.
Mogę na szybkości? Ja może nie pytanie, ale chciałbym naprawdę serdecznie panu podziękować. Podziwiam pana zaplecze merytoryczne, pana miks wysokiej kultury osobistej wraz z tym, że wie pan, kiedy trzeba...
Nie wszyscy się z panem zgodzą.
Z tym miks tego, z tym, że wie pan, kiedy trzeba czasem powiedzieć coś ostrzej. No i cóż, czuję wysoki optymizm, wiarę w żartach.
Moja żona ma inne wyczucie. Moja żona mi parę razy powiedziała, wiecie, jak ja idę do telewizji i przesadzę, to w domu jestem wciągnięty za łóżko zasadniczo. Nie? I tam mam...
Ale i za tę cierpliwość w stosunku do słów niektórych prezesa, że trzeba stanąć w obronie i przed narodem jakoś wyprowadzić to wszystko na prostą.
Tego się w PiSie nauczyłem, bo tam też prezes co chwilę coś robił takiego, że trzeba było z kamienną twarzą, nie, to jest wszystko, co mówił, jest mądre i tak dalej, i tak dalej.
Ale nie no, duży szacun za to myślę.
A tym się...
Tym się Janusz Korwin-Mikke różni od Jarosława Kaczyńskiego, że Janusz Korwin-Mikke czasami się pozłości, pokiwa palcem i pokrzyczy, a Jarosław Kaczyński ściąłby głowę zasadniczo. I parę osób się przy układaniu list dowiedziało, że od jakiegoś czasu już byli zombie, już życia w nich nie było, a jednocześnie cały czas ich klepano po plecach. Wiecie, znam przypadek senatora, który po ostatnim posiedzeniu Senatu w piątek, jadąc do domu, do niego zatelefonowali, wiedząc, że czas na zarejestrowanie własnego komitetu ma 4 dni, do 3 dni właściwie do poniedziałku, tego poinformowali, że właśnie już nie jest pan naszym kandydatem do Senatu. Dziękujemy, do widzenia. Tyle. My pod tym względem jesteśmy fajni, normalni, jak to ludzie, którzy walczą o normalność. Dziękuję Państwu bardzo.